Tommy Franco make it bang though.
Prr, prr, prr. Yeah. Złap mnie na bloku, blok kochanie, blok kochanie, co? Co? Złap mnie na bloku, blok kochanie, o, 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 o. 32 strzały, Glock kochanie, Glock kochanie, co? 32 strzały, Glock kochanie, o. Złap mnie na bloku, blok kochanie, blok kochanie, co? Co? Złap mnie na bloku, blok kochanie, o, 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 o. 32 strzały, Glock kochanie, Glock kochanie, co? 32 strzały, Glock kochanie, o.
Twardziele, ściągaliśmy się z latarnią. Nowy krój, mam Glocka z Nike'ami. Biała koszulka z podciągniętymi lewisami. Prawdziwy creep, nigdy nie będę szlamem. Fałszywa suka nigdy nie będzie moja. Odetnij dziwkę, nie kochamy tych kotów. Bez rozmowy ona nie ma pałki. Jeśli się zaostrzy, szybko wystrzelę. Wielka czwórka, piątka przebije się szybko przez gówno czarnucha. Skupieni na pieniądzach, nie kłócimy się o sukach. Jestem dzieckiem bloku z szóstką. Jestem kodem oszustwa czarnuchy.
Złap mnie na bloku, blok kochanie, blok kochanie, co?
Jestem lusterką.
Co? Złap mnie na bloku, blok kochanie, o, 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 o. 32 strzały, Glock kochanie, Glock kochanie, co? 32 strzały, Glock kochanie, o. Złap mnie na bloku, blok kochanie, blok kochanie, co? Co? Złap mnie na bloku, blok kochanie, o, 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 o. 32 strzały, Glock kochanie, Glock kochanie, co? 32 strzały, Glock kochanie, o.
Wchodzę na imprezę, właśnie kupiłem pałkę. Mam nowego Glocka do mojego nowego fitu. Czarnuchy gadają, strzelam z tego gówna. Spieprzę post, mój czarnuchu nadchodzi szybko. Moi czarnuchy szybko wpakują J Special.
Czaral.
Czarnuchy gadają, nadchodzimy z tymi Glockami.
To.
Tocz się, tocz się, tocz się, tocz się ulicą. Mam cięcie i 2, 2, 3.
Mam.
FN nadchodzi, rozwalają mu stopy. Nie, rozwalają mu głowę, bo celują w zęby. Czarnuchu, co tam? Celuję w policzki. Och, duży dym, ae!